Witam wszystkich. Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia oraz Nowego dwa tysiące dwudziestego roku chciałbym złożyć Wam życzenia. Więc idą święta, widać gości, powydłubuj skarpia ości, powyjadaj z barszczu uszy, a gdy cię za bardzo suszy, siądź wygodnie z flachą wina i obejrzyj se Kevina. W nadchodzącym nowym roku życzę wszystkim poszukiwaczom płytkich dołków, górę skarbów oraz lepszego polskiego prawa. Wesołych świąt oraz szczęśliwego nowego dwa tysiące dwudziestego roku życzę ja, czyli Diggerek. Dasz dół. Hej! <laughs>